Sebastian Śledziński, 3 Mariusz Mikucki, 4 Ariel Środa, 5 Ewa Piórkowska. Sędziowie czasu pani Barbara Sańko i Piotr Topolewski. W narożniku czerwonym Balcerzak Daniel, Mosn Tychy, w narożniku niebieskim MICAŁ Maksymilian, Wisłok Rzeszów. Ring wolny, runda pierwsza. Kolejny pojedynek w kategorii 57 kg w narożniku czerwonym Daniel Balcerzak, reprezentujący klub Mosn Tychy, urodzony w 1996 roku, toczy dzisiaj swój 11. pojedynek. Jego rywal Wisłok Rzeszów, MICAŁ Maksymilian, urodzony również w 1996 roku, toczy dzisiaj swój również 11. pojedynek.
12 walk, jeszcze 3 przed czasem.
No, obydwaj zawodnicy tutaj, prawda, nastawieni bardzo bojowo na wymianę ciosów. Tak jeden, jak i drugi preferują tutaj atak. Balcerzak wydaje mi się być bardziej agresywnym. No MICAŁ troszeczkę za szeroko rączki trzyma i tutaj mogą być problemy, bo naprawdę tutaj Balcerzak jest, można powiedzieć, agresorem i w tej szerokiej gardzie może trafić mocno swojego rywala.
Sędzia Andrzej Ostaszewski karze zawodnika z Rzeszowa ostrzeżeniem za zbyt nisko pochyloną głowę. I na końcu Micał trafia lewym prostym po pierwszej rundzie, jednak 3-1 prowadzi Balcerzak. W narożniku czerwonym Balcerzak Daniel reprezentuje klub Moc Tychy, urodzony w 1996 roku, toczy dzisiaj swój 11.
Leszek, no ale co jest z ostrzeżeniami? Słucham?
pojedynek.
No, niebieski dostał ostrzeżenie, no zobacz.
Jego rywal z narożnika niebieskiego, Micał Maksymilian, urodzony jest w 1996 roku,
Gdzie? No, aha, 4, tu pokażę. Ale nie ma 2 punkty, to są 2 punkty. Ostrzeżenie to 2 punkty.
Wisłok Rzeszów i toczy dzisiaj również swój 11.
Aha, w totalu. Bo tutaj nie wskakują. A tu nie, tylko w totalu wskakują.
pojedynek.
Dobrze, dobra. Dobra. Marian. Bo ja patrzę tutaj, bo to się nie zmienia. Jasne, dobra.
Ring wolny, runda druga.
No tak.
Drugie starcie. Po pierwszym 3-1 prowadzenie Balcerzaka. No należy tutaj pamiętać, że zostało udzielone ostrzeżenie. Ta pierwsza runda była rundą na pewno wyrównaną. No teraz piękny prawy na dół Balcerzaka zaliczony przez sędziów punktowych. No ostygnął troszeczkę zapał Micała i raczej przeszedł do defensywy i stara się ciosami prostymi trafiać swojego rywala. I całkowicie zmienił Micał taktykę swoją. W rundzie pierwszej piękny lewy sierp Micała.
Niemniej jednak Balcerzak naprawdę tutaj preferuje totalny boks i częściej trafia swojego rywala. 5-4 po dwóch rundach dla reprezentanta Śląska. A do kolejnego pojedynku przygotują się zawodnicy: narożnik czerwony Milewicz Patryk, <clears throat> narożnik niebieski Ferenc Kamil. Obsada sędziowska tego pojedynku: ring Sławomir Kozłowski, sędziowie punktowi Łukasz Cieślak, Tomasz Matela, Wiesław Andrzejczak, Piotr Topolewski i Andrzej Rajkowski. Sędziami czasu Lisak Tadeusz i pani Ewa Piórkowska. Ring wolny, runda trzecia. A przed nami decydujące starcie w tej walce. Po dwóch rundach prowadzenie <clears throat> Balcerzaka 5-4. No tutaj rozgorzała ostra wymiana ciosów. Nastawienie trenerów tutaj chyba jest po prostu no obydwu zawodników na popularną wybitkę. Zobaczymy, kto z tej taktyki odniesie końcowe zwycięstwo. Balcerzak troszeczkę za nisko. No Micał przyparł teraz do narożnika swojego rywala. Niemniej jednak tam zbyt wielu ciosów celnych nie zadał. No troszeczkę nisko głowa. No decydujące znaczenie będzie miała końcówka w tej rundzie.
Obydwaj nerwują ich. Nerwują, to
Obydwaj troszeczkę odstąpili od swoich ataków.
ja nie wiem czemu. O, teraz masz, tam 7-7 jest. Nie, bo to...
Koniec pojedynku. Werdykt w dużych punktach 7-7.
Remis, ale Leszek, jak przy remisie małe punkty? A tu jest. Patrz ty, małymi punktami. Trzeba powiedzieć tak. Remis małymi punktami wygrywa 7-7, 24 do 21 niebieski.
O to mi chodzi.
7-7.
Szanowni Państwo, pierwszy przypadek w naszym turnieju. W dużych punktach walka remisowa i rozstrzygnięcie pojedynku. W dużych punktach werdykt 7-7, rozstrzygnięcie w punktach małych. Małymi punktami 24-21 zwyciężył MICAŁ Maksymilian, Wisłok Rzeszów. MICAŁ Maksymilian 24-21.
No ale tak poszło.
Zwycięstwo punktowe w punktacji małymi punktami. A przed nami kolejny pojedynek w kategorii 57 kg. Jest to ostatnia walka w tej kategorii.